Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy to ty, to ty Ronaldo. Niniejsze zagadnienie w przeszłości było bezpodstawnym żartem i słabą rymowanką, ale w FIFA 22 nie jeden gracz zastanawia się, czy nie jest ono bardzo poważnym pytaniem, bo patrząc na obecną kartę z drużyny roku Portugalczyka, a także na tę z przeszłości, faktycznie da się zauważyć, iż przynajmniej w teorii odstaje ona nieco swym poziomem od reszty, no bo przecież chociażby w FIFA 15 czy 18 CR7 pochwalić mógł się niemalże maksymalnym tempem, nie wspominając już o pozostałych atrybutach. Taki stan rzeczy jest uzasadniony, bowiem w tym roku Cristiano nie znalazł się w drużynie roku jako jej podstawowa gwiazda, a jako gość, który został do niej dołączony w dogrywce dzięki głosowaniu graczy. Karta wygląda więc znacznie słabiej niż w przeszłości, jednak oczywiście nie musi oznaczać to, że w rzeczywistości jest ona słaba, bo nie ukrywam, że przez ostatnią dekadę zagrałem wszystkimi kartami Ronaldo z drużyny roku i chociażby ta FIFA 14, która wyglądała fenomenalnie, w samej grze radziła sobie momentami gorzej od obecnej zwykłej karty Portugalczyka. Wiele zależy więc od silnika gry i tego, jak dany zawodnik ze swoim wzrostem i atrybutami wpisuje się w daną odsłonę serii, a że jak wiemy, Cristiano posiada nie tylko unikalną sylwetkę, ale także styl biegania, to w zestawieniu z poprzednimi faktami, o których tutaj mówiłem, jego realna użyteczność w FIFA 22 dla wielu graczy faktycznie może stać pod znakiem zapytania. Aczkolwiek od teraz już nie powinna, bowiem także ku mojemu lekkiemu zdziwieniu TOTY CR7 jest w tym roku świetny i to nie tylko na swej nominalnej pozycji, czyli jako napastnik, ale także jako cofnięty napastnik, ofensywny pomocnik, boczny pomocnik czy lewo lub prawoskrzydłowy, bowiem w przeciwieństwie do takiej FIFA 14 aktualnie Ronaldo ma wszystko, by grać na każdej z tych pozycji, co zresztą ukazują klipy z gry w tle. Choć oczywiście najważniejszymi atrybutami Portugalczyka są niebywała siła, dzięki której nie da się odczuć nawet nieco niżej ocenionej raptem na 80 równowagi, oraz strzały, gdyż w ich zakresie pozwolić można sobie dosłownie na wszystko, od prostego wykończenia przez strzały finezyjne z pokaźnego dystansu, aż po uderzenia z woleja oddawane zza pola karnego. Miałem to szczęście, że testowałem Ronaldo w elitarnej dywizji zaraz po rozpoczęciu czwartego sezonu, dzięki czemu większość rozegranych nim meczów odbyła się przeciwko ludziom znajdującym się w rankingu top 200 lub będącym na jego pograniczu, a więc bez wątpienia przeciwko topowym graczom. No a Portugalczyk praktycznie w każdym z tych spotkań strzelał bramki, kompletując nawet hat-tricka i niejednokrotnie swymi potężnymi uderzeniami z dystansu ratował mi wynik spotkania, gdy miałem problem, by wedrzeć się w pole karne przeciwnika, no co jest dla mnie najlepszym świadectwem o prawdziwej użyteczności tej karty.
Pomijając jednak siłę i genialne strzały, muszę wspomnieć również, że to tempo, które na karcie notowane jest raptem na 93, no bo przecież w przeszłości na swych kartach z drużyny roku Cristiano miał go często o co najmniej 5 punktów więcej, no a to jest już przecież spora różnica, odczuwalnie zdaje się być nieco lepsze, bowiem tak naprawdę wewnątrz gry Portugalczyk posiada 94 szybkości biegu i nawet pomimo nieco niższego przyspieszenia jest jednym z tych wyjątków, u których nie jest to zbytnio wyczuwalne lub nawet jeśli jest wyczuwalne, nie wpływa często poważnie na grę, gdyż nawet jeśli Ronaldo nieco ślamazarnie wychodzi do podania prostopadłego, to dzięki swej sile i wzrostowi często i tak do niego dobiega przed przeciwnikiem, który nie jest w stanie go obiec i truchta za nim na jego plecach, starając się walczyć bark w bark, co oczywiście nie wróży mu sukcesów, no bo jak już wspomniałem wcześniej, CR7 jest zdecydowanie silny i tę umiejętność potrafi wykorzystywać oczywiście również przy pojedynkach powietrznych, w których jak zwykle jest delikatnie mówiąc całkiem niezły, bo akurat najważniejsze atrybuty w walce powietrznej, czyli skoczność i celność główek, notowane są u niego na 99, a więc w tym przypadku nie zmieniło się nic względem przeszłości. Szukając już jakiegoś punktu do zaczepki, trzeba bez wątpienia przyznać, że Ronaldo nie drybluje się tak lekko jak chociażby Neymarem, bo nawet pomimo całkiem niezłej zwinności jest on wielki, co w jakiś sposób przekłada się na jego ruchy, z tym, że w tym dryblingu oczywiście bardzo pomagają sztuczki ocenione na 5 gwiazdek i przytaczana po raz kolejny siła, no bo Portugalczyk może kręcić się momentami nieco wolniej, ale ostatecznie i tak podczas tego dryblingu weźmie swego rywala na bara. Nieco wyżej mogłyby być ocenione krótkie podania, bo 86 jak na tak potężną kartę to nie jest najwyższy wynik, natomiast nie sprawiają one również, że te podania są złe. Po prostu widać po nich, iż nie stoją one na najwyższym możliwym poziomie, co i tak w połączeniu z chociażby absolutnie najlepszymi dośrodkowaniami nie ma większego znaczenia, no bo Cristiano bardzo dobrze odnajduje się w roli zwykłego bocznego pomocnika, chociaż patrząc na jego umiejętności, nim prawdopodobnie najlepiej jest grać na nominalnej pozycji, czyli na szpicy, no i to tym bardziej, że należy do tego szczęśliwego grona zakłamanych zawodników, u których słabsza noga oceniona na 4 gwiazdki w rzeczywistości zdaje się funkcjonować niejednokrotnie jak stopa 5-gwiazdkowa lub w ostateczności 4,5 gwiazdkowa. Więc podsumowując, jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony umiejętnościami karty TOTY Ronaldo w FIFA 22. Pierwszy raz od dawna, widząc jej statystyki, praktycznie w ogóle się nią nie jarałem, no tymczasem CR7 jest ewidentnie w mecie gry i w porównaniu do innych piłkarzy dostępnych obecnie w Ultimate Team, cena za jego kartę z drużyny roku nie jest absolutnie zawyżona. Dlatego odpowiadając na pytanie, czy to ty, TOTY Ronaldo, usłyszeć możemy jedynie: owszem, to ja. I dlatego oceniam cię następująco. W tym miejscu pragnę podziękować Gugiemu z Mińska Mazowieckiego, który użyczył mi konta z tą kartą do testu, dzięki czemu ewidentnie nieco zaoszczędziłem na podatku EA Natomiast patrząc na moją dziesięcioletnią przeszłość zabawy kartami Toty Ronaldo w Ultimate Team, muszę przyznać, że być może ta obecna FIFA 22 zasługuje nawet, by znaleźć się w topowej piątce, no bo po prostu całkiem nieźle wpasowała się ona w obecne realia gry, a to jest egzystencjalna podstawa, więc jeśli ktoś z was ma na koncie 5 milionów monet i zastanawia się, co by tu z nimi zrobić, by ulepszyć swój skład, polecam zainteresować się Toty Ronaldo. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!